No witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy już sobie na takim polu wczoraj wykoszonym. Tutaj z tyłu dom. Po prostu chciałem sobie pokopać przy domku, nie odchodzić nigdzie daleko. Jeszcze do wczoraj rósł tu rzepak. Dobra, to pozdrawiam i zobaczymy, co pole nam da. Na razie i cześć. No witam ponownie. No niestety trafił się kawałek blaszki. Aczkolwiek mam nadzieję, to jest dopiero tyle, co się tu rozłożyłem i odszedłem. Ile? Z 15 metrów w linii prostej. No mam nadzieję, że coś będzie. Blaszka jest i to dosyć twarda. Także dobra, to lecimy dalej. No witam. Razem trafiliśmy na kawałek, nie wiem, śledzia czy coś takiego. I powiem szczerze, że dużo sygnałów jest mylących i wyciąga się jak nie buteleczki po szczepionkach, no to jakieś tam inne dziadostwo. Nie no, dzisiaj tak tylko przeleciałem chwileczkę, a jutro chcę tutaj poświęcić czas tak dogłębnie. Jeszcze chcę się udać w tamtą stronę na sam koniec. Na sam koniec i tam, o, wiadomo, wracamy tutaj do domu. Zobaczymy, co to będzie. Niedaleko spółdzielnia. Tutaj kiedyś w tym lasku był pałacyk. Już po pałacyku tylko została sama wysepka, bo był on zbudowany na takiej jakby wysepce nad takim stawem. Sama wysepka, no i staw. Tutaj, gdzie jest to zarośnięte. Także przejdę tam jeszcze do końca i zobaczę, co tam będzie. Może coś się trafi lepszego. Także pozdrawiam i na razie do następnego. No witam ponownie. Tym razem wpadło nam kawałek takiego ołowiu z dziurką. Ołów gnie się trudno, no nie wiem.
Nie wiem, chyba będę powolutku kończył i filmik dogram dalej jutro. Po prostu, bo tak będzie chyba najlepiej. Także pozdrawiam i do następnego dołka. Tymczasem jeszcze troszeczkę się tu pokręcę. Na razie, hej. No witam. Takie pierwsze podsumowanie z tej wyprawy. No jak mówię, byłem ze 2 godzinki, nawet niecałe. Jest pełno śmieci z tego co widać. Jakieś oczko z łańcucha, nie wiem. Podkładeczka. No elementy takie jak taka blaszka, jakiś odłamek czy coś takiego. No widzę, że się znowu zaczyna ostrość kiepścić. Ołowiany element z dziurką. No, nie wiem co to dokładnie. Kawałek takiej blachy. To wszystko szukałem w takim miejscu, że przebywał kiedyś, bodajże w 1900 roku szlak. Po prostu tory biegły, o. Wiadomo, współczesne bardziej jak ten pręt wygięty, przypominający śledzia od namiotu czy coś. Jakaś zatyczka od butelki, od jakiegoś sprayu. Oj, blaszki miedziane. Też z takimi dwoma tutaj dziurkami, nie wiem od czego, może jakaś konserwa. Drut. No i już pod sam koniec wpadło mi takie coś. Jakiś gołąbek czy coś. On ma z tej strony wyłamane skrzydełka jeszcze. To jakaś zapinka była. To była na pewno jakaś zapinka. Widać po tutaj z tyłu elementach tych dwóch. Może gdzieś od czapki, a może gdzieś od jakiejś dziecięcej zabawki. O. Dobra, to na dzisiaj tyle. A, i tutaj też ołowiane takie dziadostwo. Widać zresztą. I dobra, to na dzisiaj tyle. W pierwszej części. Jak mówię, tylko chwileczkę się pochodziło po polu. Jutro zamierzam po południu już wejść na te pole jeszcze raz i już tak przejść się gruntownie, że tak powiem. Także pozdrawiam i do jutra, do usłyszenia. Także cześć.
No witam podczas drugiego dnia. No przed chwilą wyszedłem, jest po 15. Przed chwilą wyszedłem sobie z domu. I pierwszy dołek, jaki wyszedł w sumie na wierzchu. Pierdoła. Bo od żarówki element. Nic, także lecimy dalej. Coś mi się wydaje, że tu będą takie właśnie śmieci. No także pozdrawiam i na razie. No witam ponownie. Zaczyna już się coś faktycznie sypać. Gdzie to jest? O. Nie wiem dokładnie. 10, ale ładny. 10 peny. Oczyścimy i zobaczymy. No, monetka wpadła. 10 feningów. Rocznik. Teraz nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie odczytać. Dobrze, oczyścimy i się zobaczy, nie? Także pozdrawiam i do następnego dołka. Mam nadzieję, że już coś wyjdzie lepszego. Na końcu oczywiście zdjęcia będą. Także pozdrawiam i na razie. No witam przy kolejnym dołku. No niestety, tak samo jak i wczoraj, trafiają się blachy złomy. No trudno, nie zawsze monetka będzie. Także pozdrawiam i do następnego. No witam ponownie. Troszeczkę się schodziło, dużo złomu jest. No i znowu złom. Jakaś nakrętka. No i tyle. I raczej będę musiał się już zbierać do domu. Ale plany mam na jutro takie, że z kolegą Martinem 2345 udajemy się. A tu coś chodzi. No dobra. Także spotkamy się przy podsumowaniu. Na razie i hej, cześć.
No i przy kolejnym dołku trafiliśmy na taką łyżeczkę z oraną troszeczkę. Tutaj z takim jakimś otworem. A pewnie kultywator, czy tam pług, czy co tam jeszcze innego zahaczył i pociągnął po niej. Także na dzisiaj będziemy chyba powolutku kończyli. Po prostu dzwonili już do mnie i mam się wstawić w domu. O. A jutro właśnie, jak już wspomniałem wcześniej, jestem umówiony z kolegą Martinem. Także tu jeszcze chwileczkę pochodzę, no ale już będę się oddalał ku domowi. Także pozdrawiam. Pozdrawiam jeszcze raz i na razie. Trzymajcie się, hej. No i kolejny dołek. Tym razem kawałek jakiegoś gwoździa, czy nawet śruby. No nie wiem, nie wiem. Nie będę debatował nad tym. Dobra. Także pozdrawiam i do następnego. No witam przy kolejnym dołku, no i już ostatnim. Teraz spotkamy się przy podsumowaniu. Także śpieszę się już do domu. Tym razem wpadł drucik. A na tym polu jedna moneta. Ale na kawałeczku. Całego nie przechodziłem nawet. Nie było czasu. Zresztą zadzwonili i trzeba kończyć. Dobra, to do następnego razu i na razie jeszcze to do podsumowania. Trzymajcie się, cześć. No witam ponownie. Tym razem na podsumowaniu już. Rzeczy, które wczoraj przyniosłem, wykopałem. To jak już mówiłem, kawał grubej blachy.
Z jakiejś buteleczki, blaszki tak samo. Tutaj drut, drut, kawałek jakiegoś ołowiu. No i co mnie bardzo zaciekawiło, ten ptoszek. Zdjęcia na końcu będą. Jeżeli ktoś może powiedzieć, czy to jest jakieś odznaczenie, czy to było z jakiejś czapki, czy coś. Z tyłu ma jakieś takie zapięcie. Ale nie wiem, przypuszczam, że to jest no niestety nic związane z czapką, czy tam z czym. Tylko to jest zwykła zabawka dziecięca. No a dzisiaj z kolei to był dosłownie kawałeczek pola. Całego nawet nie schodziłem, nie dało rady. Kawałek łyżeczki, tu widać od żarówki, kawałek śruby. Nie wiem, jakiś element od maszyny czy coś. Kawałek też takiej śruby czy gwoździa. Oczywiście druty. No i taka podkładeczka. No i co mi wpadło w końcu? 10, 10, 10 feningów. Zdjęcie też zrobię, bo no niestety nagrywam telefonem. 10 feningów, z którego z 1901 roku. Zdjęcia zrobię i na końcu wystawię. Także jutro się umówiłem z Martinem 2345. Przyjdzie tutaj do mnie, to se pochodzimy razem. No razem powinniśmy te pole szczesać całkiem. No i to by było na tyle. Także pozdrawiam i jutro na pewno coś tam jeszcze dogram, jakiś filmik. Także pozdrawiam wszystkich i na razie. No witam ponownie przy następnym dołku. Tym razem wyskoczyła plomba. Coś jest napisane, Stadt. Coś po niemiecku bynajmniej. No widzę, że nawet w niezłym stanie. Także obmyję ją i zdjęcie zrobię. Na razie. No witam ponownie. Tym razem znowu monetka. Nie wiem jaka, bo jest sfatygowana.
Oczyści się ją. No i się zobaczy. Przypuszczam, że to jest jakaś PRL-owska. Aczkolwiek za dużo, za dużo na niej bałaganu jest. Dobra, także pozdrawiam i do następnego. No witam ponownie. Tym razem wpadł jakiś odłamek. Nie wiem, z czego to jest. No kawałeczek już żeśmy tu poschodzili. Szczerze powiem, że jednak faktycznie sam większość to złomu. Na polu, gdzie kiedyś było pastwisko. No a tam Martino chodzi. Kawałek dalej. Dobra, także do następnego. No witam ponownie. Tym razem znowu monetka. PRL-owska oczywiście. Z 1969. 20 groszy. No ale dobre i to. Dobra, to na tyle. Do następnego. Hej. No jesteśmy przy następnym dołku. No w sumie zaczynam być zadowolony, bo wpadł. Kurczę, no nie wiem, co to jest. Taka sobie blaszka. Już myślałem, że monetka, ale nic z tego. Taka sobie blaszka wpadła. Nie ma żadnego wybicia czy tam czegoś. No co, nic się nie dzieje, lecimy dalej. No witam przy następnym dołku i znowu monetka. Złotówka nasza z 1949. No powiem, że jest fajnie. Może być i tak. Jestem zadowolony. Zaraz troszeczkę ją odczyścimy. Dobra, także na razie i do następnego. Tam Martino jeszcze buszuje. A ja się uparłem na to pole właśnie te duże, żeby je troszeczkę w innym miejscu, ale je dokładnie przetrzepać. Dobra, także pozdrawiam i na razie. No witam ponownie i ponownie jest patynki trochę.
Ale nie wiem, co to jest, co to za moneta. Strasznie chuda. Cieniuśka. Jest naprawdę w stanie takim, że szkoda gadać. Także widać, że po tym polu raczej chyba nikt nie chodził, bo dawno by ją wyciągnął. Nie wiem, nie wiem. Strasznie słabo widać na tym. Prawie wybić żadnych. Trochę takie patyny. Jakieś coś jest, jakieś cyferki są. Ale to zobaczymy w domu. Jeszcze Martinowi pokażę, co on na to. Także na kolor bynajmniej daję głos. Dobra, także pozdrawiam i do następnego dołka. No witam znowu. Tym razem kawałek takiego aluminiowego czegoś. Chociaż może być ołowiany, bo trochę ciężkie jest. Dobra, także na razie do następnego, hej. No witam podczas podsumowania. No dzisiaj zaczęły się monetki sypać. Jesteśmy cały czas na tym samym polu. Tam kolega jeszcze chodzi. No ja niestety muszę już schodzić do domu. A więc, co tu wpadło? Złotóweczka. Złotóweczka z 49 bodajże. Tak, 1949. No, ciężko będzie chyba z tym przybliżeniem. Ale to później zdjęcia porobię i będzie. 20 groszy z 69. 20 groszy. Taka ładna plomba. To jest jakaś moneta. Z Martinem żeśmy się patrzyli dokładniej. Jakieś ślady są tam napisów wybitych i tak dalej. No ale to już jest stan masakryczny, agonalny, że tak powiem. Kawałek takiego jakiegoś ołowianego gówna. Też taka blaszka. Myślałem pierw, że to może medalik jest albo coś, no ale to jest... Nic na niej bynajmniej nie widać. Może jak się trochę ją przemyje, poczyści, to będzie wiadomo.
Dalej co? Dalej jeszcze mamy odłamek taki większy. No i ta bliżej mi nieokreślona moneta. Jest stan fatalny. Spróbuję na elektrolizę ją poddać. Zobaczymy, co to będzie. Ale pierw zdjęcia porobię. Jeżeli możecie, to powiedzcie, czy można taką monetkę jeszcze elektrolizą potraktować. Także całego pola żeśmy nie schodzili. No dokładnie. Tamte strony, końcówka. Tam w sumie zaczęło się wszystko tak rzucać. Jutro prawdopodobnie gdzie indziej troszeczkę pójdziemy. W drugą stronę. I tam się może coś też trafi. Dobra, także pozdrawiam wszystkich szukających i dasz dół. Na razie.